A we wszystkim siema, kawka, mam kawkę, zrobiłem sobie kawkę. Dzisiaj gramy w Yandere Simulator, jeżeli, jeżeli będzie działać. Hmm, jaka płeć jest twoją, twoim idealnym lover? A co jeżeli female? Mogę? O, cu- no, nie, nie ma. Nie ma, niestety. Dobrze, pora sprawić, aby Osana cierpiała. Idziemy. Wolałbym iść na rendezvous z Yandere Devem czy Hitlerem. Yoshi, yy, mam wrażenie, że odpowiedź na to pytanie jest... Wszystko jest lepsze od Yandere Deva. Program Yandere Simulator X nie odpowiada. Super. Brawo, Yandere Simulator. Aż włączę moją muzykę do oczekiwania. Czy Yandere Simulator tym razem się nie wywali? Bo to jest pytanie. Sześć lat pracy. Sześć lat pracy. Czy się uruchomi? Okej, musimy czekać dłużej. Program Yandere Simulator nie odpowiada! Ja spróbuję to uruchomić. Trzeci raz. O! Uruchomi, uruchomiło się! Uruchomiło się! Uruchomiło się, guys! Uruchomiło się! Działa! Działa! Gra działa! Gra działa! Gra działa! Gra dzia... Okej, dobra, to ja poszukam Osany. O, Osana, siema. O nie, mój senpai to widział! Wygrałem chyba. Ej. Zgadnijcie, komu się gra skraszowała. Nie, nie mi wcale, nie. I, Eva X, humbly submit a toast to Nicholas Alexander for successfully managing to pirate uh, Warcraft three. <laughs> Dobra, okej.